Cześć wszystkim, którzy oglądają. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, bo nie znalazłem w, na YouTubie, jak się rozmontowuje takiego G P S a, czyli dwa siedem sześć C X Garmin, bo mi się zepsuł, przestał działać. Znaczy przestał odbierać satelity. Jak się okazało, odpadła antena. Prawdopodobnie to jest antena, bo nie wiem, co to jest. No ale w każdym razie tam było przyklejone na jakiś tam klej. Podróżowałem z, z tym Garminem na motocyklu, więc dużo było wstrząsów i tak dalej. No i w końcu ta antena się odkleiła. <clears throat> Jak zaczęła tam stukać, pracować na, na złączu, no to ten lut puścił i, no i przestał odbierać satelity. Także ja już go rozmontowałem, tego Garmina, i pokażę Wam, jak to można naprawić, jak można go zmontować z powrotem, jak to działa. No nie znalazłem żadnego takiego filmiku instruktażowego, jak go rozebrać chociażby. Pomyślałem, że zrobię sam, żeby dla innych było. No. A, jest to, a więc to jest to wnętrze <clears throat> tego Garmina dwa siedem sześć C X. Ja już je troszkę rozmontowałem. To są układy scalone. To wszystko jest na śrubki przykręcone. W zasadzie wszystko jest na Torx piątkę. Takie zwykłe śrubokręciki można kupić z zakończeniem torksowym. Można je kupić na Allegro za kilka złotych dosłownie. Także to <clears throat> nie jest jakimś problemem. Próbowałem wypiąć tą taśmę tutaj ze tego sterowania, ale dałem spokój, bo to jest jakiś, nie wiem, no jakiś zaczas, którego nie wiem, jak obsługiwać. Ale to można odkręcić, bo to jest na zwykłe takie śrubeczki malutkie zrobione. Dosłownie maciupeńkie. I <clears throat> to można odkręcić i cała ta antena, antena wygląda tak. To jest chyba antena, nie jestem pewien, ale moim zdaniem to jest antena. I ona była przylutowana tutaj centralnie. Dosłownie ona była tutaj, przez to jest taki otwór. Tutaj było to przyklejone. Ja tutaj zastosowałem drugą taśmę dwustronną. To było tak przyklejone, to się odkleiło. <clears throat> No i tu się ten lut ukruszył, nie? Ja trzeba teraz to polutować i przykleić jeszcze dla pewności, bo ten sprzęt jeździ na motocyklu, więc są duże wstrząsy. <clears throat> Dobrze, najpierw odklejamy, odklejamy tę taśmę, żeby można było to przykleić z powrotem. Dobrze. Czy lutownica Już się rozgrzałem. Dobrze. Zapach kalafonii. Z tym mi się kojarzył Adam Słodowy. <clears throat> Dobrze. Eee, muszę mieć dwie ręce wolne chyba. To lipa. Taki sprzęt używany kosztuje na eBayu niemieckim dwa tysiące czterysta złotych. Mam takie specja-, specjalne patrzałki. Kupiłem sobie. Starość. O, teraz to widać. Mam nawet taką lupkę tutaj. Zobaczymy, czy przez tą lupkę coś widać. Nie widać, że chyba się przylutowało. Dobrze. Ten kabelek tutaj, o, będę pokazywał może w ten sposób. Tutaj to zastosowałem ten lut, bo z drugiej strony przykleiłem tą antenę. Ja zaraz to opaszę jeszcze dookoła, dookoła trytytką, złapię, żeby to się trzymało na pewno. A potem to będę najpierw to przykręcamy tu w to miejsce, a potem cały dekiel z uszczelką przyklejamy, przykręcamy. No, a jeszcze trzeba będzie podłączyć taśmę do ekranu i do sterowania. Montujemy. To idzie tu. Na szczęście ten, ten Torx ma magnetyczną końcóweczkę. Kiepski dostęp. O, w ten sposób. Jak odkręciłem, to i przykręcić muszę, prawda? Teraz ten cały układ na kolejne trzy śrubeczki. Mam nadzieję, że widać, bo powtarzać nie będę. Nie, żebym był znawcą tematu, bo dopiero pierwszy raz to rozbieram. Jak miałem ten model sześćdziesiąt C S X na przykład. O, to tam mam tu kilka egzemplarzy i z, z, z tych kilku zawsze jednego składam i jakoś to działa. <clears throat> Tam to już się rozbierałem często, a tutaj dopiero pierwszy raz, także naprawdę nie wiem, co tutaj, jak to jest. Ja tylko chcę pokazać, jak to się rozkręca, bo jak szukałem w internecie chociażby zdjęcia bebechów w środku, jak to wygląda przed rozebraniem, dobrze jest zajrzeć do środka, sprawdzić, jak ktoś to rozebrał, żeby się nie, nie władować na, na minę, żeby czegoś nie zepsuć otwierając. Jakaś sprężynka, żeby nie wyskoczyła, jakiś, jakaś taśma się nie zerwała. Tu są trzy śrubeczki. Raz, dwa, trzy. Spojrzę w kamerę, czy to widać. No, coś tam widać. No, trzeba tylko teraz dokręcić, pokażę tak mniej więcej. Teraz jest y, najtrudniejszy moment, bo to jest w ogóle do góry nogami, tak? Czyli ten cały dekiel, bo dekiel to jest ekran, I sterowanie, nie? Z drugiej strony ekran jest wklejony dookoła, także nie ma dostępu do niego, nie może się zabrudzić, tak jak na przykład w innych modelach, tam sześćdziesiąt dwa albo sześćdziesiąt, że ekran jest osobno, szybka jest osobno. No to ma swoje plusy, ponieważ można szybkę sobie wymienić samemu, jeśli się stłucze, porysuje i tak dalej. Natomiast yy, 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 natomiast yy, no brudy wchodzą pomiędzy szybkę a ekran. Tu jest sterowanie, bo to jest klawiszowe sterowanie. Oj. O. I tą płytkę, którą przykręcałem, tą przy, przykręcałem z anteną, ona ma te swoje miejsca, które działają w trakcie sterowania. I teraz tą taśmę, niestety zrobili to w taki gówniany sposób, no bo to Garmin, nie? Tu trzeba wpiąć w ten zatrzask. W czym jest rzecz? Teraz to spróbuję zademonstrować. Rzecz jest w tym, że ta taśma, o, znaczy przez ekran, ta taśma, ona ma tutaj ścieżki pod spodem. Nie chcę się pokazać. No ma ścieżki, o, tutaj. Musi trafić tu. To nie jest żaden zatrzask, to jest tylko taka przykrywka i musi trafić tutaj w te piny. I trzyma to taśma klejąca zwykła. Tak było zrobione. Ta taśma oczywiście garminowska już jest do wyrzucenia, bo to jest jednorazowa. Ja tu zastosowałem mocniejszą. Eee, problemem jest to, żeby to się nie wysunęło. Żeby to weszło, ta taśma weszła dokładnie tam, gdzie ma być. Nie może być przesunięta ani w prawo, ani w lewo. Nic tego tu nie trzyma. O, tak to widać. No musiałem to wypiąć, bo bez tego, z tym w ogóle niczego bym nie zrobił. Taka tasiemka była. Taka. I to miało trzymać tą taśmę na miejscu. Ale ona już ma taki klej, taki sobie. Więc zastosowałem no większą. Nie wiem, czy większe to znaczy lepiej, bo może coś się tu będzie przez to grzało. Że zastosowałem większą, bo tam naprawdę nie ma ta taśma od ekranu, nie ma żadnej wtyczki. Trzymam palcem, bo zaraz wyleci. Teraz trzeba tak. Uszczelka. Uszczelka jest też zrobiona jak z gaci. Taka delikatna. Tu jest taki rowek dookoła w deklu, tam gdzie jest ekran. I ta uszczelka musi wejść. Mam nadzieję, że ona, że ona yy, nie jest yy, jakaś dwustronna, że jest, że nie jest jednostronna. O, że, że ona będzie pasowała od pierwszego włożenia. Jak w miłości. Tylko w jednym miejscu jeszcze.
Zakładam, że ta taśma się trzyma. No nie jestem w stanie tego pokazać. Teraz tu czternaście śrub. Dobra, przykręcam. Trzymajcie kciuki, żeby to działało. Śrubki są takie same, na ten sam Torx, piątka. No i Garmin jest podłączony. Słychać, że funkcjonuje. Oczywiście ekran jest czarny. Czyli taśma się wypięła. Czyli znowu odkręcamy i próbujemy nową taśmę włożyć do środka, bo to... Hurra! Po kilku, może kilkunastu próbach złączenia tej taśmy w końcu się udało. Garmin działa.